Wniosek dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Wniosek o niepodpisanie przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej ustawy z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku o zmianie ustawy o zasadach pobytu wojsk obcych na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej oraz zasadach ich przemieszczania się przez to terytorium. W uzasadnieniu podałem, że zmiany w dotychczas we wcześniej obowiązującej ustawie skutkują tym, że już nie tylko zagraniczni funkcjonariusze, tak jak to jest w przypadku ustawy dziesięć sześćdziesiąt sześć, ale nawet y, żołnierze obcych wojsk związani przysięgami złożonymi swoim narodom y, czy swoim władzom, będą mogli do nas strzelać, y, gdy za-, zaistnieją potem okoliczności na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Czy osoby decydują o tym, czy minister obrony narodowej, prezes Rady Ministrów i prezydent. I odpowiedź to z Biura Bezpieczeństwa Narodowego drugiego maja dwa tysiące szesnastego roku. Wyjaśnił mi autor Paweł Solok, że generalnie mogę być spo-, być spokojny, bo jesteśmy Polacy w dobrych rękach, bo tą decyzję będzie, będzie przede wszystkim o ewentualnie wdrożeniu procedury, z mocy której mogą do nas zacząć strzelać, będzie jako główny odpowiedzialny prezydent Andrzej Duda, co mnie tym bardziej zaniepokoiło po tym, jak, jak poznaję yy, Dudę. Nawiasem mówiąc, to skierowałem również wniosek do Beaty Szydło, wtedy pismo z dnia dwudziestego piątego kwietnia, że mi podała, na czym polega, to chodzi o terminy z tej ustawy, strona wysyłająca, wzmocnienie wojskowe, wojska obce, kiedy, co to znaczy, że w czasie pokoju będą mogli interweniować, co to są te właśnie operacje wojskowe, co to jest wojna hybrydowa. No i generalnie z odpowiedzi, którą otrzymałem, Ministerstwo Obrony Narodowej, Departament Prawny, autor Piotr Szczepański, wynika, że wojska niemal każdego państwa, yy, zakłada się, że na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej będą mogły zostać użyte wojska państwa NATO. Zakłada się, ale to nie musi być wcale NATO. W zasadzie każda, każda armia. Czy to jest w zgodzie z konstytucją? Proszę Państwa, jak zostanę prezydentem, to skieruję sprawę do Trybunału Konstytucyjnego.